Witajcie, za nami pierwszy dzień klubowych Mistrzostw Europy w badmintonie. Białystok na 5 dni staje się stolicą europejskiego badmintona, bo to tam właśnie rozgrywany jest turniej. Do Białegostoku zjechało się 16 drużyn, które rywalizują o miano najlepszego klubu w Europie. W zawodach startują aż 3 polskie drużyny i są to obecny mistrz Polski SKB Litpol Malow Suwałki, mistrz Polski z zeszłego roku UKS Hubal Białystok oraz drużyna organizatora OSSM SMS Białystok. Zanim przejdziemy do omówienia pierwszego dnia zmagań, nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz zasubskrybować kanału. Niech badmintonowa wieść niesie się w świat. Na samym wstępie warto wytłumaczyć, jakimi zasadami rządzą się drużynowe mecze podczas tych mistrzostw. Cały jeden mecz pomiędzy drużynami składa się z 5 pojedynków i są to singiel kobiet, singiel mężczyzn, debel kobiet, debel mężczyzn oraz mixed. Każdy wygrany pojedynek to jeden punkt do końcowego wyniku, remisy więc nie wchodzą w grę. A zacznijmy od OSSM SMS Białystok. Niestety drużyna organizatora przegrała z hiszpańskim klubem Rinconada wynikiem 1-4. Warto tutaj zaznaczyć, że białostocka drużyna skonstruowana jest głównie z juniorów, więc obecnie rozgrywany turniej jest dobrą okazją do zebrania cennego zagranicznego doświadczenia. Nasi młodzi zawodnicy walczyli jak lwy o każdą lotkę, czego dowodem jest to, że 2 z 4 przegranych meczów Białystok przegrał po zaciętych 3 setach. Zabrakło naprawdę niewiele, trzymamy kciuki za dalsze podboje europejskich kortów. Przejdźmy do mistrza Polski z zeszłego roku UKS Hubala Białystok. Zespół ze stolicy Podlasia wygrał pewnie 5-0 z norweskim klubem Frogner IL. Tego meczu nie można nazwać spacerkiem dla białostockiego klubu. W singlu mężczyzn Krzysztof Jakowczuk przez cały swój mecz musiał utrzymać swoją koncentrację uwagi na najwyższym poziomie. Ta sztuka mu się udała i wygrał ostatecznie wynikiem 22-20, 21-19. W deblu mężczyzn natomiast mieliśmy trzysetowy pojedynek. Białostocki duet dał się zaskoczyć w drugiej odsłonie meczu i przegrał seta 19-21. W trzecim secie para Lukas Corvée, Paweł Śmiłowski dopięli swego i wygrali 21-15. Dzisiejszą relację zakończmy na obecnym mistrzu Polski SKB Litpol Malow Suwałki. W tym meczu za dużo się nie działo i drużyna z Suwałk wyraźnie pokazała, kto był faworytem tego spotkania. Zawodnicy pod wodzą Jerzego Dołhana pewnie rozgromili islandzki klub BH wynikiem 5-0. I na koniec jeszcze jeden polski akcent, mianowicie w składzie francuskiego klubu BC Chamblyoise grają Robert Mateusiak oraz Nadieżda Zięba. Przypomnijmy tylko, że duet Mateusiak-Zięba w 2012 roku, czyli dokładnie 10 lat temu, zdobył złoto podczas Mistrzostw Europy w grze mieszanej. Pierwszy dzień drużynowych Mistrzostw Europy za nami. Odbyło się bez większych niespodzianek, ale turniej dopiero się rozkręca. Dajcie znać w komentarzu, która drużyna jest waszym faworytem i komu najbardziej kibicujecie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanału, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Trzymajcie się, cześć!